Z tej strony Kryspina, to jest kolejny odcinek na moim kanale i dzisiaj ze mną jest gość specjalny, czyli...
Oliwia?
Głośniej mów.
Oliwia!
Jupi! Dzisiaj jakby co, dobijemy jeszcze...
Ej, kogo wybrać?
No, dobijemy jak... Cicho! Dobijemy tą skrzyneczkę i robimy unboxing.
Ja już mam tylko zadymiarze. No.
Więc lecimy.
Nie!
Nie! Później zrobimy dwa unboxingi.
No,
Dwa razy po prostu.
ja chcę tylko pieska.
Nie.
Tak.
Ja będę go miał, więc dobra, cicho.
Nie, ja chcę tego pieska.
Ja idę. Oh no, tam lecą po to. Dobrze ty masz?
Tak, ja mam.
Masz przewagę. O nie. O nie. Ty miej to. Masz to mieć. Czy to jest zrozumiałe dla ciebie?
No.
Ty masz małą główkę i wszystkiego po prostu nie zrozumiesz. No czemu ten Rico?
Dobili cię. O nie, dobili mnie.
Nie, nie dobili cię.
Dobili mnie. O nie! Strzelają do mnie.
O nie!
Czemu akurat do mnie? Nie! Nie!
Mają przewagę, bo mają z daleka gościa. Gościa, który ma na daleko. Dobra, rozbij Bera. Nie, no bo załatwił mi kolejnego Bera. Nie!
Wiecie co, kochani, jestem chora.
Przegramy to! No i zapomniałem wam wspomnieć. Zostawiajcie lajki i subskrypcję na tym kanale.
Bo jestem chora.
Bo Oliwia jest chora, please zostawcie dla niej lajka i suba.
Jestem co już.
Jest dobrze. Jest dobrze. Nie jest dobrze. Jak oni to wygrają, nie? Uciekaj, siedź tam, siedź tam, nie rób sojusza! Wygraliśmy to. Superancko. Jest, nie, ja nie jestem. Dobra. Jedno brakuje mi na serio? Nie.
Nie.
Robimy unboxing. Najpierw czekaj, bo tutaj mamy...
Mogę ja jedną skrzyneczkę?
Nie. Od góry zaczniemy.
Uwaga.
I teraz bardzo powoli, trzymam kciuki.
Nic.
Bardzo powoli.
Spróbujemy, okej, uwaga.
1, 2, 3.
Raz.
No.
Nic.
Nic, kurde, wodno.
Łe.
Zawsze jak jest powoli, to ten.
Jakbym miał karnet bojowy, nie? Łe. Jakbym miał karnet bojowy.
Jaki karnet na konia?
Nie. Karnet bojowy.
A bojowy, okej.
Dobra. Robimy tak. Ja biorę szelkę. I bierzemy starcie w parze. Nie chwila. Tylko już. No dobra. Dalej. Ciekawe, kogo Oliwia weźmie. Ja tak podejrzewam, że ona weźmie Jaila. Bo ona ma Jaila. Nie. Jednak Jessie. Jessie jednak wzięła. No dalej.
Czekaj.
No nie pisz. No bo widzowie czekają.
<laughs>
Proszę cię, rób gotowe.
No!
No weź tak nie rób.
No.
Dobra. Lecimy. A no, jakby co? Jeśli będziecie chcieli następnego jeszcze raz Brawla, to jakby zostawiacie, napiszcie w komentarzach, czy chcecie jeszcze. Czy po prostu mam zmienić grę na inną. O nie.
Zabili mnie.
Spokojnie. Typka zabiłem.
No bo cię zabiją. Uciekaj.
Uciekam. O, widziałem. Okej, masz jednego powerka. Superancko. A jakbyśmy przegrali, to nie wincie nas po prostu przez to, że my się stres mamy. Stres. Bo my jak nie nagrywamy,
No znowu mnie dobili.
to jakby nie mamy stresu takiego, nie?
Tak, a w szczególności ja, bo to jest po prostu mój pierwszy odcinek na kanale.
U mnie jest też.
Tak, na Crisp na kanale.
Dobra, uwaga.
O nie, zginąłem. No idź tamtą dobij na dole.
Nie!
No ja cię. Jesteś dziwna. 5. Masz. Superancko.
No i tak bym ten.
Wygralibyśmy, gdyby nie ty. Nie bierzesz Jessie.
Człowieku!
Jessie na to jest słaba. Ty masz wziąć Bula.
Człowieku, ja nie.
Dobra, może być Rose. Tylko musi być to jakiś zadymiarz na daleko zbytnio. Albo na blisko też może być. Tam mamy skrzyneczkę. Dobra, lecimy. Aha. Czy my mamy Spike'a? Ja. Najgorzej.
Mają spajka?
Tak, mają Spike'a. Tutaj mamy jeszcze. Dobra, uwaga. Bum, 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 bum. Dobijemy ją. Dobrze. Dobrze jest. Damy radę. Tam ktoś się kampi, nie? W krzakach.
No.
Tam. Nie. Spajki? Nie radzę. Nie radzę ze mną zadzierać. Nie? Spajki, nie rób mi tego. Spajki, nie wolno. Dajesz radę?
Pomożesz?
Idę tam. Uważaj, bo Nani ma OP na to. Uważaj! Bo on wybucha tym czymś. Nie możesz ten. Nie dawaj się zbytnio. Uciekajmy, uciekajmy. No nie, bo zginę!
No to uciekaj, nie!
To ty uciekaj!
Nie róbcie tego! No.
To twoja wina.
Jaka moja wina?
Kolejny raz musimy się razem trzymać, a nie rozdzielać. My się nie możemy rozdzielać.
Czy ode mnie uciekałem?
To ty ode mnie uciekasz, ty musisz się mnie trzymać. Trzymaj się mnie.
Nie.
Trzymaj się mnie i będzie dobrze. Wszystko będzie dobrze. To będzie najlepszy sposób. I na środek nigdy nie możemy iść. Nie wysyłaj mi tych emotek.
Emota.
No bo to są emotki. Dobra. Dobra, nie rób tak. Bierz. Dobra, tutaj jeszcze dwie mamy. Uważaj. Idziemy po niego. Idziemy po niego. Uważaj. Uciekaj! Uciekaj! Uciekaj, a nie! Nie rób nic. Nic masz nie robić. Nie w tą. No nie w tą.
Dobrze. Nie możemy tak robić. Oliwia, no. Tu mamy, oho. Tam ktoś jest. Tam mamy kogoś, Darylek? Tylko teammate się zrespił. Uciekaj.
No, uciekam.
Uciekaj, dobij.
Bo mnie dobije.
Nie dobijesz jej. No co oni się tak na nas uparli tylko, nie?
Dobra, dobijam ją.
O nie! Mamy? Uważaj. Tam mamy kolesia, nie? Ogólnie. Uważaj, uciekaj, uciekaj, nie! Nie! Uciekaj! Masz uciekać, a nie podchodzić. Chowaj się. Chowaj się! O nie, oni mają nas trochę.
Uciekaj, człowieku!
Wygraliśmy.
Dobra.
I kto tu się rozdziela?
Jezu, ktoś mi pisze.
Dobra, lecę tu.
Matko Boska, moja klasa mi pisze.
Dobra.
Okej.
Ojej, oj.
Ja sobie wezmę... Dobra.
Time for trouble.
Matko Boska.
Let's go get it.
Dobra. Let's go.
Dobra, kochani, nie zwracajcie uwagi na to, bo...
Oni pewnie nie słyszą tego, ale lepiej nie mówić o tym, ale grajmy. Grajmy, a nie przejmujemy się tym.
No.
Dobra, mamy tutaj takie dwie skrzyneczki. Ty tam leć po tamtą.
O kurwa, wodna tam jest.
No dobrze.
Uciekaj!
Nie, bo nic nam na razie nie zrobią. Strzelaj, dobrze, strzelaj! Jezu, ty jesteś na daleko, a nie na blisko. Z przyzwyczajenia, czy co? Dobrze, dobrze, uciekaj. Uciekaj! Uciekaj. Mnie denerwujesz, nie? Mnie denerwuje Oliwia, już powiem wam.
No nie tu!
<laughs> Z jakiej racji miałaby mnie dobić, Kryspina?
Człowieku, dobijecie!
Dobrze, i tutaj mamy Jaila. Uważaj! Uwaga, my tutaj będziemy siedzieć. Bum, bum, bum. I bum, bum, bum. I wygraliśmy. Superancko, kolejny raz. Super. I jeszcze raz wygramy i...
I czemu ty powerki dostajesz, a ja nie mogę tych latać?
No bo to by się już skończyły. Ja jeszcze 20 mam.
Ale...
No bo one się po jakimś czasie kończą. Rób gotowe. I zapamiętaj, ty jesteś na daleko, a ja na blisko. Dobrze?
Mhm.
To zapamiętaj. Poczekajcie, ja sprawdzę.
A czemu ty na blisko? Przecież...
Ja nagrywam? Ej, poczekajcie, ja nie wiem, czy nagrywam. Jezu, nagrywam.
O matko!
Jaki stres.
Ej, ja nagrywam?
I myślałem, że nie nagrywam, nie? Jakbym nie nagrywał... O, ojojoj, ojojoj, ojojoj. Uciekaj, nie, nie walcz! Nie walcz!
O mój Boże.
Nie wolno! Zakaz masz! Zakaz walczenia masz! Zakaz walczenia! Dobrze, walcz! Walcz. Jednak nie masz zakazu.
Widziałam.
Jednak...
Wiedziałam, po prostu wiedziałam.
<laughs> No ale jakbyś miała coś tam... Tego. Dalej, resp się.
No kryj się.
Kręcę się, żeby było. Niech Oliwia się zrespi, niech Oliwia się zrespi. Jest! Lecimy.
Wiem, że gram chłopakiem, ale on <laughs> jest tylko na daleko.
<laughs> Ojojoj, no halo, nie uciekaj. Czemu ty się mnie tak boisz? No, my cię przytulimy. O, my cię przytulimy. Tutaj. Ty od tamtej.
To jest Kate. No człowieku! Ja mam stresa.
Uciekam.
Brawo.
Nie, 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 nie!
Zginiesz.
Nie, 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 nie!
Brawo!
Nie.
Weź inną mapę, a nie.
Nie. Po prostu ty ciągle giniesz. Weź sobie, wiesz, nie, ty masz zabrać, wiesz kogo?
Zabierz. Tą...
Ja ci powtarzam.
Albo nie tą mapę, tylko...
Nie, ja sobie zabiorę.
<laughs>
Rób gotowe.
Stój.
A nie, ty masz kogoś, wiesz kogo zabrać? Ty masz zabrać Darylka. Daryl i będzie gites. Dobra, lecimy tam.
A widzę, on jest na blisko. Daryl.
No tylko, że ty bardzo blisko podchodzisz, dlatego.
Zobacz.
Ci kazałem go wziąć, bo ty bardzo blisko lubisz podchodzić sobie.
O lol, OMG, OMG, OMG.
Uciekaj, uciekaj! A nie OMG, nie OMG. Mój mi tutaj.
Po prostu nie OMG mój tutaj. Ojej, nie teraz. Gdzie ty jesteś? Czy ty tam na serio walczysz? Co ja ci powiedziałem? Że razem się trzymamy, bo my to teammateci. Teraz od ciebie wszystko zależy. Chowaj się! Pamiętaj, powerki zbierzesz wtedy, kiedy ja się zrespię. Dobrze, ty pójdziesz po te górne, a ja pójdę po te dolne.
No okej.
2, 1. Poczekaj. Teraz. Bierz. Raz, dwa, trzy, cztery. Bo ja potrzebuję 4 powerki. Lecimy, szukamy kogoś. Szukamy wszędzie ludzi. Pamiętaj, szukaj po krzakach. Tam mamy. Ojej, oj. Niedobrze. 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 Bardzo źle. Nie. Oj, oj, oj. Dawaj, dobijesz ją. Dobijesz ją. No dobijesz ją. Superancko. Super. Okej. Dostałem stówę. Halo? Dobra, dziękuję. 128. Wow! Zaraz dobijemy. Zaraz dobijemy 50.
Jezu, no czemu ja tych powerków w ogóle nie ten... Ja mam jakąś mapę zabrać, żeby je uzbierać?
Nie, ja już mi się też powerki skończyły.
Serio?
Tak, bo tutaj widzisz jakby przy tym zaczynaj, to widzisz u góry takie 0 na 200 albo 200 na 200, rozumiesz? Rozumiesz, o co mi chodzi?
Już nie dostanę nigdy powerków?
Dostaniesz codziennie. To się jakoś respi. Dobra, kochani, ostatnia rundka i na tym będziemy kończyć odcinek.
Ale weź teraz na bloku.
Dobra, ostatni raz. No nie!
Tak.
Oj, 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 to ja bula biorę.
Ja biorę...
No kogo?
<laughs>
Ech.
Co? No nikogo.
Go? No nie wiem.
Muszę tylko pieska trafić.
Nie trafisz go nigdy. Ja ci coś powiedziałem.
Trafię go kiedyś.
Kiedyś, ale to za 5 lat na pewno.
Na pewno nie. Trafię go człowieku.
Na pewno tak?
Trafi go człowiek. Trafi, trafi. Zobacz. Zobaczysz, że go trafi.
Strzeliłem gola.
Ananasek. <laughs> Ananasek.
Bang, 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 bang. O nie, bo oni nam strzelą gola. Mówię ci. Bierz to, ja cię bronię.
Pilnuj mnie.
Pilnuję cię. Leć, leć, leć. Leć szybko, wchodź. Nieważne, że cię atakują.
No człowiek.
Jest!
I będziesz gwiazdą gry.
Jest.
Więc
To był szybki easy win. Więc kochani, na tym dzisiaj kończymy odcineczek. Do zobaczenia i w kolejnym odcinku.
przeczytajcie oczywiście. Przeczytajcie. Jezu, co tam? No Jezu.
Więc papatki!
Ten link, więc pa pa!
Pa!